No, uważam, że z przebiegu meczu no, byliśmy jednak dzisiaj zespołem słabszym. Tak, Garbarnia, gospodarze wygrali zasłużenie. Oczywiście mieliśmy też swoje sytuacje do zdobycia bramki, ale no niestety dzisiaj no, nic nie chciało wpaść. No muszę powiedzieć, że dzisiaj przystępowaliśmy do tego spotkania no, osłabieni, tak, bo jak wiadomo graliśmy dosłownie dwa dni temu ciężki mecz z, z Górnikiem Zabrze w Pucharze, sto dwadzieścia minut, no i no, kilka kontuzji w drużynie, pozostali zawodnicy jeszcze się nie zregenerowali i dzisiaj dostali szansę piłkarze, którzy grali do tej pory mniej. No i troszkę no nie było tego, nie było tego takiej jakości jak, jak wcześniej, we wcześniejszych meczach. Zawodnicy dali z siebie wszystko, tak? No chcieli bardzo, kilka akcji stworzyliśmy, no ale niestety dzisiaj nie starczyło.
Cieszymy się z wysokiej wygranej z, z bardzo silnym zespołem, który co prawda był dzisiaj osłabiony, ale ten wynik na pewno wpłynie bardzo pozytywnie na to, jak będziemy myśleć w kontekście wiosny, która musi być dużo lepsza od jesieni. Ten mecz był w naszym wykonaniu niezły, chociaż uważam, że grywaliśmy lepsze spotkania. Natomiast najważniejsze jest to, że udało nam się utrzymać zerowe konto po stronie strat, co jest chyba pierwszy, tak, na pewno pierwszym, pierwszym tego typu sytuacją w tej, w tej rundzie, co trochę świadczy o tym, jak, jak to wyglądało w tym półroczu. Choć przeciwnik też stworzył sytuację i trochę szczęścia też w tym meczu mieliśmy, ale wydaje mi się, że z przebiegu gry to zwycięstwo nam się należało i cieszę się z niego bardzo, bo, bo to jest dobry prognostyk na to, na, na przyszłość. Poza tym no, w tej sytuacji, w której byliśmy, no, każdy, każdy punkt to jest jak, jak złapanie oddechu i, i to zwycięstwo z drużyną, która moim zdaniem w ostatnim okresie była najlepiej grającym zespołem w drugiej lidze, jest, jest bardzo cenne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy teraz do pytań, które dotarły do nas drogą mailową. Pan Jerzy Filipiuk, Dziennik Polski. Jak dzisiejsza wygrana wpłynie na morale piłkarzy na okres zimowy?
No to jest właśnie ten kontekst, o którym wspomniałem, że to zwycięstwo jest bardzo ważne w tym, w tym, w tym aspekcie, bo, bo wygrana z takim mocnym zespołem pokazuje, że nasze możliwości są znacznie wyższe niż pokazuje to tabela i w tym kierunku musimy podążać.
Kolejne pytanie. Jaka jest ogólna ocena rundy jesiennej w wykonaniu Garbarni?
To była słaba runda, graliśmy, graliśmy przeciętnie, a wyniki były jeszcze gorsze, uważam, i, i więc, więc nie możemy być zadowoleni. Na pewno nasze plany były nie jakieś wielkie wobec tego, co się wydarzyło w czerwcu, że jednak mimo wszystko bardzo, bardzo mocno Osłabiliśmy się w, w kontekście odejścia kilku zawodników, którzy, którzy poszli do, grać do, do, do wyższych lig. Nie udało się do końca to, tego tak bardzo dobrze odbudować, i, i, lecz mimo to no, chcieliśmy, chcieliśmy zająć jak najwyższe miejsce bezpieczne w środku tabeli. To się nie udało, więc nie, ta ocena nie może być pozytywna i na pewno stanowi ona jakby podstawę do tego, żeby myśleć co dalej.
Tak, kolejne pytanie. W czym należy szukać pozytywów, jeżeli, jeżeli chodzi o grę Garbarni w tej rundzie?
Dużo bramek strzelamy, mimo że uważam, że nasz potencjał ofensywny bardzo się zmienił w porównaniu do poprzedniego sezonu. Ta, ta nasza skuteczność, jeśli chodzi o grę ofensywną, nie jest, nie jest mm, taka zła, bo liczba strzelonych bramek jest, jest zadowalająca. Natomiast tak naprawdę jest kilka takich bardzo niewielkich detali taktycznych, które, z których jesteśmy tutaj w sztabie zadowoleni, jeśli chodzi o, o naszą grę, które jednak tak naprawdę nie przerodziły się do końca w, w, w oczekiwane rezultaty, więc trudno mówić tutaj o, o tych, o tych takich fajnych rzeczach w tym kontekście.
Mhm. Co najbardziej szwankowało w grze drużyny w tej rundzie?
Bardzo słabo, bardzo słabo bronimy, mamy z tym ogromny problem, plus stałe fragmenty gry to są nasze najsłabsze fazy gry, tak to określmy. I nad tym bardzo dużo pracujemy i, i staramy się i indywidualnie, jak i grupowo, i zespołowo te błędy niwelować, natomiast no, efekty naszej pracy nie są zadowalające. I
Mhm. Przedostatnie pytanie. Czy w przerwie zimowej zanosi się na dużo zmian kadrowych?
czy dużo, to nie wiem, ile się, ile zmian, ilu zmian dokonamy, natomiast mamy takie plany, musimy na czterech pozycjach szukamy zawodników, którzy dadzą troszkę więcej takiej rywalizacji i, i w kontekście przyszłej rundy takiej stabilności, bo tego nam, tego nam troszkę moim zdaniem w grze naszej brakuje, bo mamy bardzo wielu młodych, niedoświadczonych zawodników, nieogranych na tym poziomie i to też był problem, który według mnie miał istotny wpływ na nasze miejsce w tabeli i ta stabilność, o której wspomniałem, uważam, że jest nam najbardziej potrzebna, więc szukamy ludzi na czterech pozycjach, a czy się uda ściągnąć czterech zawodników, czy dwóch, tego nie wiem.
Jasne. I ostatnie pytanie. Jaki jest wstępny plan przygotowań do rundy wiosennej?
Trenujemy jeszcze trzy tygodnie. drugiego grudnia kończymy ten okres przejściowy, nazwijmy to. Zawodnicy mają dwa tygodnie wolnego, po czym otrzymują indywidualne rozpiski do pracy i dziewiątego stycznia spotykamy się na pierwszym treningu. Nie planujemy żadnego zgrupowania. Mamy zaplanowane sparingi, ich liczby w tej chwili nie, nie pamiętam, ale gramy w każdy weekend plus dwie środy, więc trochę tego grania w zimie będzie i, i w ten sposób się gdzieś będziemy przygotowywać do nowej rundy.